Siemano widzowie, ja jestem Banan i gramy dzisiaj w Minecraft, a ze mną jest kto?
Kuba Gluba, siemanko!
Gramy dzisiaj w Bedwarsy. My kompletnie nie umiemy się bić, ale spróbujemy. Gramy z jakimiś gościami na Hypixelu. No i zaczynamy. Szybko do generatora trzeba. Bo tutaj żelazo.
Mam ci pierwszemu zebrać.
Ale tutaj możesz razem stać, to nie jest bedrock.
A, okej. <laughs>
Musimy szybko budować łóżko.
I też, dobra, to ty obudowuj łóżko. Ja będę kupował bloki, żeby się podbudować.
My kompletnie nie umiemy grać w Bedwarsy, ale spróbujemy. Bo <laughs> czemu nie? Już ktoś zginął. Okej, szybko. My jeszcze nie. Ja już kupuję tutaj deski. I obudowywuję nimi łóżko. Kuba Gluba przepadł w próżni. Ja tutaj...
Jestem takim nubkiem. Takim nubkiem jestem w to, że...
Komuś łóżko zniszczyli, no to nieźle. U nas na razie łóżko trzyma się stabilnie. Ja się tutaj nim zajmuję.
To dziwne.
Ja się tutaj zajmuję łóżkiem. Kuba Gluba atakuje, chociaż coś mu nie idzie. Teraz kupuję fireballa, żeby sobie kogoś zaatakować. Endstone'ik leci. Nasza forteca już jest coraz lepsza. Tylko góra nie jest zabudowana endstone'ikiem. Więc już ją lecę zabudować. No i już jest zabudowana. Może teraz trochę Kubie pomogę. Oj, spadłem. <laughs> Nie wiem, co ja odwaliłem.
Oj, ja też spadłem.
Już.
Ale jesteśmy już mega blisko diamentów, więc...
Co to? Kupuję bloki. Pełno.
Ja kupiłem miecz.
Szkło na górę.
O, ja muszę i tak jeszcze kupić sobie wełnę.
Jak ty ten dziwny tak most zbudowałeś?
No, taki dziwny zbudowałem, ale...
Diamenty już są przejęte. Co jest? Tutaj 4 diamenty aż były.
Uuu. To mega mocne.
Teraz idę nam kupić Sharpnessa. Sharpness, dobra. Następny ulepszamy generator. Następny na pewno ulepszymy generator, bo najbardziej się przyda. Albo Protection. Protection też by był mocny, ale jednak generator chyba trochę lepszy. Widzowie, zdobyłem aż 2 diamenty, więc idę ulepszyć generator szybko. Zanim nas zabiją. Teraz czekam na żelazny miecz. Widzowie, już mam na miecz. Idę teraz kupić sobie żelazny miecz. I idę na środek.
A ja tobie wyrzucę szmaragdy. Może je wykorzystać na coś. Tutaj masz 3 ze sobą.
Jest. Zbrojka, ale ona jest za droga. Fireball.
Budują się do nas, budują się.
Dobra, rzuciłem prawie różowego. Tak, zabiłem różowego.
O, to dobrze.
Kill. Dobra, uważaj, wraca. Wracaj, wracaj. Są u nas.
Wracam, wracam, już do was wracam.
Są u nas.
Dobra. Idą, idą, idą.
Szybciej, szybciej. Chroń. Chroń wioskę.
Chronię, chronię, chronię.
Aj.
Dobrze, brawo. Jest, spadł sam.
Dobra, mamy to. Może my ich zniszczymy.
No właśnie, może nam się uda.
Kupię sobie TNT.
I spróbujcie do nich podbudować od góry.
Wełna.
I może nam się uda. Idą z powrotem chyba do nas. Ej, czerwoni są na drodze naszej żółtej. Ej.
Szybko, rozwal ich.
Odpuścili nam, odpuścili nam. Odeszli sobie. A nie, jednak idą do niebieskich.
Jest dobra. O, ten czerwony ogarnia.
No ja idę rozwalić niebieskim łóżko.
Dobra, ale czerwony chyba próbuje im rozwalić, chociaż nie wiem. Ale ty się możesz podbudować, to ja...
Ej, zniszczyli im łóżko. Zniszczyli niebieskim łóżko.
Dobra, to mamy teraz w sumie...
Drużyna morska została pokonana. Zginęli.
O!
Zabił mnie. Ajajaj.
A, ja też zostałem zabity.
Tylko już mu więcej nie podpadajmy, bo za chwilę na nas napadnie.
No tak, bo on ogarnia bardziej od nas, więc lepiej...
Jego fireballem mnie pogrążyły. Teraz już biorę dwa fireballe.
Ale to jest też, widzowie, dziwne, że nie zaatakowali nas jako pierwszych.
Nie. Szybko. Jest! Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Dobrze, dobrze. Ale nie, jest jeszcze żółty u nas. Aha, to ty. Ja się pomyliłem.
Ty jesteś żółci.
Dobra. No, no, no.
Ja tutaj chodzę po szmaragdach. Minimalnie zbudowałem firebola.
O. Muszę z Firebola sobie kupić. O, dużo, dużo żelaza.
Fireballe są mocne.
No właśnie, próbuję. Kupuję jeden fireball i stać mnie na drugiego, nie stać mnie jeszcze na drugiego, ale...
Ja kupuję za chwilę diamentową zbrojkę. I ulepszam generator. Albo kupię prota. Protection. Biorę prota. Więcej mnie nie stać. Biorę Ender Chesta. Idę kupić zbrojkę diamentową. I co by tu jeszcze kupić?
Dobra. Idę kogoś zaatakować za chwilę.
Ja idę do różowych chyba. A nie, jednak nie pójdę, bo zapomniałem kupić sobie bloków, więc muszę się wrócić.
Nie. Dobra. Mikstura skoku wzięta. Dobra, lecę kogoś naparzać.
Dobra.
Różowy. On jest mocny, on ogarnia. Tylko żebyś we mnie nie trafił fireballem.
Próbuję.
Spadł! Spadł!
Dobrze.
Prawie spadł. On jednak dalej żyje. To jest czerwony.
Oj, co, ja zmarnowałem firebola.
Skacze jak żaba teraz. Szybko.
On się buduje na nasze łóżko. On rzucił TNT. O nie, zginąłem.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Kupuję prota 2.
To teraz się zbroimy, teraz się zbroimy. Musimy się mocno uzbroić.
Dwa fireballki. Ciężki pojedynek. A ile drużyn zostało, bo ja nie widzę?
Drużyn zostało czerwoni i różowi jeszcze. I jeszcze my, no to trzy drużyny zostały.
To mało.
No.
Biorę moje ulubione wieżyczki. Ale nam prawie łóżko zniszczył, bo jest ten. Już drewno. Potrzebuję trochę złota. Dasz złoto?
Właśnie mam tylko dwa.
No ja potrzebuję dwóch.
To masz. Tutaj ci wyrzuciłem. To weź. Tutaj masz.
Myślałem, że mi prosto w to nie rzucasz.
Bierz.
Dobra.
Dobra, sorry. O, ale obudowałeś nas? Co ty zrobiłeś?
No teraz buduję. Wieżyczki już powstały.
No i znowu zapomniałem.
Buduję się. Mój cel to zniszczyć teraz różowych.
Aj, spadłem, spadłem.
Ja mam diaks zbrojkę.
Chwila. Aj. Znowu spadłem.
Ginę. Co ja zrobiłem?
Dobra, teraz mi się...
Wyrzuciłem swój miecz. <laughs>
Aj.
Uważaj teraz, bo mogą nas zabić.
Okej, to ja sobie tylko kupię... Kurde, co by tutaj kupić?
Różowi walczą ze sobą.
O, to dobrze.
Ja zbieram emeraldy.
Mamy silverfisha.
Po co nam silverfish?
Nie wiem, zrespiłem go. <laughs>
Dobra, ja robię cofkę. Już zebrałem
Ile kosztuje jakiś lepszy miecz? Muszę sobie sprawdzić, ile kosztuje miecz.
dwa emeraldy.
4 emeraldy. Dobra, to ja muszę sobie chyba kupić... Ja sobie kupię jajko.
Co by tu kupić? Kupiłem lepszy generator. Teraz idę. Nie!
O nie, zniszczyli, zniszczyli. Czerwoni, czerwoni, czerwoni. Ja uciekam, ja uciekam.
Jak czerwoni? Jak czerwonych nie.
No czerwoni nam zniszczyli, czerwoni nam zniszczyli.
Jak czerwoni są w bazie.
Ale jeden czerwony nam zniszczył.
Aha.
To nie wiem do czego. Nie wiem, nie wiem jak. On jest u nas, jest u nas, jest u nas.
Zginąłem.
Aj, dobra, to ja lecę do czerwonych. Wiem, że przegram, ale...
Ja teleportuję się do Kuby Gluby.
No, dobra.
Zginął. Dobra, widzowie, to już koniec tego odcinka.
Ajaj.
Pa, pa!